Mr. President, how do you perceive recent changes in terms of political and economic relations between European Union and eastern part of Europe, especially Russian Federation?
Jak pan postrzega ostatnie zmiany polityczne i ekonomiczne w kontekście relacji Unii Europejskiej z Europą Wschodnią, zwłaszcza z Federacją Rosyjską?
Well, I think the war in Ukraine was a turning point, and of course there are people in Europe who are all the time making noise, let's lift sanctions from Russia.
Oczywiście wojna na Ukrainie była dla nich punktem zwrotnym. Są ludzie, którzy podnoszą krzyk w związku z wprowadzeniem sankcji wobec Rosji, ale podobne głosy zawsze można było usłyszeć w zachodniej Europie.
But that comes from the same long history and instincts of appeasement that many, especially Western Europeans, always had towards that part.
Sądzę jednak, że nie da się złagodzić polityki sankcji z oczywistych przyczyn.
But I don't think it's feasible, because I don't think it's feasible for obvious reasons. Russia is not giving reasons to be softer on it. Russia basically has always been very cunning, maneuvering, trying to deceive.
Rosja nie daje powodów, by to uczynić. Zawsze była ostrożna, sprytna i próbowała oszukiwać.
But right now it's also very rigid.
Teraz też tak postępuje.
And it used that even people in the end accept its rigidity, because Russia calls it new reality.
Zawsze też w końcu to, co przeprowadzała, było akceptowane, a Rosja mówiła o nowej rzeczywistości.
But the problem is that they go to the point, they touch the nerve even in the eyes of most appeasing Europeans, that is really menacing for them personally.
Dziś jednak istota problemu tkwi w tym, by przyjąć do wiadomości, że Rosja narusza żywotne interesy większości Europejczyków, że to, co ona robi, dotyka ich osobiście.
So it's not so much about Ukraine even, it's not so much even about Baltic countries or Poland, but it's also about something that Russia touched in terms to make them very nervous in people like Italy, France, Germany.
I wcale nie mam tu na myśli mieszkańców Ukrainy, państw bałtyckich czy Polski, ale Włochów, Francuzów i Niemców. To zadziwiające, ale gdy Angela Merkel wprowadzała sankcje, postąpiła wbrew woli większości społeczeństwa.
And I looked at the polls and most of Germans still want to have sanctions. That's quite amazing. It was like when Angela Merkel introduced sanctions, she went against her own population.
Dziś, jak wynika z badań, większość Niemców popiera ich utrzymanie. Być może ludzie powinni przestać się oszukiwać, bo przecież w postępowaniu Putina nie nastąpiła żadna zmiana.
Now population is still for the sanctions because in the end people should stop fooling themselves. They know that nothing has changed in Putin's behavior. So
So, in your opinion, suggestions from some European countries that the sanctions should be lifted were premature?
Zatem pańskim zdaniem sugerowane przez niektóre kraje europejskie złagodzenie sankcji jest przedwczesne?
it will be hard to lift sanctions now. I mean, there are also some people in Washington who say that Obama should leave office by settle all the issues with Russia.
Trudno byłoby to teraz uczynić, chociaż w Waszyngtonie niektórzy twierdzą, że gdy Obama opuści swój gabinet, ten, kto zajmie go po nim, będzie się z Rosją układał.
Now, Europeans are looking for reasons, like the Americans, they say, okay, Ukraine should do this A, B, C, D, we should have elections in Donbass, but it's now having elections in Donbass in present circumstances, not noticing the elephant in the room, is not going to work.
Europa, tak jak Ameryka, próbuje pouczać Ukrainę, mówiąc, że powinna robić to lub tamto, że w Donbasie powinny odbyć się wybory, chociaż ich przeprowadzenie nie miałoby sensu, bo one i tak niczego nie zmienią.
You cannot create legal fiction. The territory is occupied. It's not just it's not a civil strife situation. It's a situation of intervention, occupation. And of course, there are some local regimes, but there are always collaborators during any occupation.
Nie można kreować fikcji, mamy do czynienia z zajęciem terytorium. I tak jak to się dzieje, gdy trwa okupacja, mamy lokalny reżim i przypadki kolaboracji.
And so what it's telling me is that you cannot artificially find reasons why sanctions should be lifted because Ukraine didn't do this or that.
Nie można na siłę szukać pretekstów do złagodzenia sankcji, powoływać się na to, że Ukraina nie robi tego czy owego.
Fundamental facts on the ground haven't changed.
Fundamentalne fakty nie uległy zmianie.
And you cannot ask from the victim to be,
Nie można tak po prostu zamilknąć i przyjąć do wiadomości tego, co się dzieje.
to be always shutting up and accepting the reality.
How important are changes in global mineral resources market in terms of energy security in Europe?
Jakie znaczenie dla bezpieczeństwa energetycznego Europy mają zmiany na globalnym rynku surowców kopalnych?
Well, the fact that prices went down is a blessing for countries like Poland, for countries like Ukraine, for countries like Georgia.
To, że ich ceny poszły w dół, jest błogosławieństwem dla takich krajów jak Polska, Ukraina czy Gruzja.
And this price will stay long for a long time because China is slowing down for sure. And Turkey is slowing down now. And America is not growing As much as people expect So the prices will stay low, which means that there will be countries like Russia or some of the satellites of Russia will have huge trouble.
Ceny z pewnością pozostaną niskie, bo Chiny zwalniają, Turcja zwalnia, a Ameryka nie rośnie tak, jakby niektórzy tego oczekiwali. A jeśli ceny surowców pozostaną na tak niskim poziomie, na jakim są teraz, to oznacza to kłopoty dla Rosji i jej krajów satelickich.
And once they go into this turmoil, then they'll face this threat of disintegration, and which means that there will be another geopolitics in the region and in the world.
W tym kontekście pojawia się groźba ich dezintegracji, co wywoła polityczne reperkusje na całym świecie.
And we should wait ourselves for that, and because that will happen before the oil and the energy price go back to high levels.
Musimy być na nie przygotowani, na to, że ich konsekwencje utrzymają się tak długo, jak długo ceny surowców pozostaną niskie.
And that's similar to situation that already happened in the late in the 80s, when basically oil price went down, and it was a combination of Ronald Reagan and
Z taką sytuacją mieliśmy już do czynienia w końcu lat 80. Wtedy ceny surowców energetycznych także spadły, a polityka Ronalda Reagana doprowadziła do upadku bloku wschodniego.
very weak and bankrupt Soviet bloc. I think something similar is happening now, and which means that there will be much,
Myślę, że obecnie mamy do czynienia z czymś podobnym. Nastąpi odejście od orientacji na rynki surowcowe i zwrot ku wartościom związanym z nowymi technologiami.
once in a while, there is reorientation from commodity priced markets to more high-tech value-added markets.
To właśnie się dzieje i ma fundamentalny wpływ na kształtowanie się stosunków międzynarodowych.
That's what is happening now. And that's going to fundamentally affect world international relations.